Witam, pokażę, jak przygotować zapiekany brokuł z marchewką. Będziemy potrzebowali jeden brokuł, dwieście gram marchewki, czterysta gram ziemniaków, sto pięćdziesiąt gram żółtego sera, na sos beszamelowy trzysta mililitrów mleka, trzydzieści gram masła, trzydzieści gram mąki oraz przyprawy sól, pieprz, lubczyk, gałka muszkatołowa, ząbek czosnku, koperek. Najpierw gotuję ziemniaki, gotuję je w łupinach. Od momentu zagotowania będę gotowała około piętnaście minut, tak żeby nie były zupełnie ugotowane. Oczyszczoną, umytą marchewkę kroję w skośne plasterki. W tym czasie, gdy przygotowuję marchewkę i brokuł, gotuje mi się woda, w której będę blanszowała marchewkę z brokułem. Brokuł dzielę na mniejsze cząstki. Do zakręconego wrzątku wkładam warzywa na trzy minuty, żeby je zblanszować. Zblanszowane warzywa i podgotowane ziemniaki odcedzone z wody odstawiłam do wystudzenia. Teraz przygotuję sobie koperek, czosnek. Drobno siekam koperek. Czosnek kroję w drobną kostkę. Ser ścieram na tarce o grubych oczkach. Przygotuję beszamel. Do roztopionego masła daję mąkę i zrobię białą zasmażkę. Zasmażkę rozprowadzam mlekiem i zagotowuję. Sos jest już gotowy. Po zakręceniu gazu doprawiam gałką muszkatołową, pieprzem, czosnek i zioła też dodaję do sosu oraz sól i wszystko dokładnie mieszam. Obrane ziemniaki kroję w plasterki. Wszystkie składniki zapiekanki już mam gotowe. Teraz będę układała najpierw rządek ziemniaków, marchewki i różyczki brokułu. Zapiekankę polewam beszamelem. Górę posypuję serem. Wstawiam zapiekankę do nagrzanego piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni na środkową półkę. Będę zapiekała około dwudziestu minut, tak żeby były warzywa miękkie. Zapiekanka jest już gotowa. Można podawać. Życzę smacznego.